Słodki zapach unosił się dziś na Wydziale Budownictwa, Architektury i Inżynierii Środowiska Uniwersytetu Zielonogórskiego. W budynku A8 odbyła się trzecia edycja konkursu na najlepszą drużynową konstrukcję piernikową. Co ważne, budowle nie musiały być typowo świąteczne. Budowane były więc nie tylko chatki i bożonarodzeniowe szopki, ale też wieże, a nawet mosty. I to właśnie ta ostatnia konstrukcja okazała się zwycięska, choć jak mówi Wiktoria Łukasiewicz, byłoby łatwiej, gdyby jako zaprawy ich zespół użył innego lukru.
Daje radę, ale byłby lepszy królewski. On by szybciej wiązał i byłby mocniejszy, no ale radzimy sobie, jak możemy. Trzeba zrobić mocne tutaj umocnienie, żeby on się w ogóle trzymał i chciał stać, no ale jakoś się staramy, żeby to wyglądało.
Niektórzy studenci postanowili wyjść jeszcze bardziej poza szereg i zamiast identycznych pierników przygotowanych dla wszystkich drużyn, piernikowe materiały budowlane przygotowali sami. Tak było w przypadku zespołu, który zajął drugie miejsce. Studentki same upiekły korzenne elementy do swojej konstrukcji.
Skoro już mamy, powiedzmy, współczesność, to byłby taki nowoczesny biurowiec albo dom Mikołaja. Powiedzmy, że jeszcze nie ma lądowiska, ale miałby na pewno, gdyby taki istniał. Także tak, myślę, że to po prostu współczesna wersja bieguna północnego.
A co było brane przez kapitułę konkursową podczas wyboru tych najlepszych konstrukcji? Przede wszystkim pomysłowość. Dodajmy, że o tytuł najlepszych piernikowych budowlańców walczyło 12 drużyn. Składały się one ze studentów oraz studentek Uniwersytetu Zielonogórskiego.